Witam na kanale Zlotych sto. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kolejne dwa banknoty serii banknotów kolekcjonerskich. Piąty i szósty. Piątym banknotem był to banknot z wizerunkiem Marii Skłodowskiej-Curie. Nominał dwadzieścia złotych. Szósty banknot z wizerunkiem Piłsudskiego z nominałem dwadzieścia złotych. Na tym banknocie możemy zobaczyć portret Marii Skłodowskiej-Curie, widok Sorbony w Paryżu. Sorbona jest to najsłynniejszy i najstarszy paryski uniwersytet, gdzie Skłodowska była absolwentką. Absolwentem Sorbony również był Stanisław Staszic, którego również możemy zobaczyć na banknocie pięćdziesięciotysięcznym z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego i dziewięćdziesiątego trzeciego. Nakład tego banknotu to sześćdziesiąt tysięcy. Mój jest z numerem seryjnym M S piętnaście tysięcy pięćset czterdzieści, więc nieźle. Cena tego banknotu emisyjnie była czterdzieści siedem złotych w Narodowym Banku Polskim. W tym momencie on kosztuje pomiędzy sto a sto siedemdziesiąt złotych, w zależności jak niski jest numer seryjny. Z tej strony możemy zobaczyć medal, który był wręczany osobom, które były wyróżnione Nagrodą Nobla. Widok Instytutu Radowego w Warszawie i również cytat z wypowiedzi Marii Skłodowskiej-Curie. Rad wykryłam, lecz nie stworzyłam, więc nie należy do mnie, a jest własnością całej ludzkości. Znak wodny to portret Skłodowskiej.
Posiadam do tego banknotu broszurę. Bardzo dużo informacji na temat Skłodowskiej. Jeśli ktoś jest zainteresowany, może sobie zatrzymać film, przeczytać. Drugim banknotem jest to banknot, który został wprowadzony do obiegu na stuletnią rocznicę utworzenia Legionów Polskich. Wizerunek marszałka Józefa Piłsudskiego. Jest to pierwszy banknot polimerowy wprowadzony przez Narodowy Bank Polski. Znak wodny to hologram. Banknot ten został zaprojektowany w latach dziewięćdziesiątych. Wzór tego banknotu miał być użyty na banknocie pięciomilionowym, który nie został wprowadzony do obiegu. Widziałem na aukcjach na Allegro, że można taki banknot kupić z napisem nieobiegowy. Bardzo ciekawe, że w Polsce miał być banknot um, pięciomilionowy. Z powodu zmiany pieniądza banknot nie zdążył być wprowadzony do obiegu. Zatrzymało się na dwóch milionach.
Na drugiej stronie znajduje się krzyż Virtuti Militari. Banknot został wprowadzony do obiegu piątego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Nakład pięćdziesiąt tysięcy. Jego cena emisyjna to sześćdziesiąt zlotych. W tym momencie na aukcjach kosztuje od czterystu pięćdziesięciu do sześciuset pięćdziesięciu. Widać, jak hologram zmienia kolory. Do niego również mam folder, broszurę. Dzięki wielkie za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcjach, jeśli Wam się film podobał. I do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki.